Módlmy się. Posileni tak wielkim darem, prosimy Cię, Boże. Spraw, abyśmy przez wstawiennictwo Najświętszej Rodzicielki Twojego Syna korzystali z łaski dającej zbawienie i nigdy nie przestawali Cię wielbić. Przez Chrystusa Pana naszego.
Teraz nastąpi poświęcenie wszystkich pamiątek, które nabyliśmy z okazji nawiedzenia cudownego obrazu, obrazu Jezusa Miłosiernego i wszystkich innych dewocjonaliów.
Źródłem i początkiem wszelkiego błogosławieństwa jest Bóg, nade wszystko błogosławiony. On jest dobry, wszystko dobrze uczynił, aby swoje stworzenie napełnić błogosławieństwem. Módlmy się więc, aby te święte wizerunki Jezusa Miłosiernego zostały pobłogosławione i uświęcone. Módlmy się. Boże, Ty mieszkasz w niedostępnej światłości. Ty nas tak umiłowałeś, że posłałeś swego Syna, aby nas zbawił. On objawił nam pełnię Twojego miłosierdzia i nieustannie obdarza nim swój Kościół. Racz pobłogosławić te wizerunki, które nam przypominają o tajemnicy i spraw, aby wszyscy, którzy będą na nie spoglądać i przed nimi się modlić, przemieniają się wewnętrznie na podobieństwo Twojego Syna.
Niech z wiarą powtarzają słowa: Jezu, ufam Tobie, całkowicie zawierzając Jezusowi swoje życie i cierpliwie okazując miłosierdzie braci. Prosimy Cię o to przez Chrystusa, Pana naszego. Podnieśmy wizerunki wyżej. Niech się pojawi w całym naszym kościele. Zaśpiewajmy Jezu, ufam Tobie. Wczoraj podczas mszy świętej zabrakło dwóch różańców dla tych spośród nas, którzy przygotowują się w tym roku do przyjęcia sakramentu pokuty i sakramentu Eucharystii. Więc prosimy Oliwię i Macieja, albo Oliwkę i Macieja z rodzicami, by odebrali dzisiaj różaniec z pozdrowieniem serdecznym od księdza biskupa i mam naznaczyć wam w jego imieniu na czole znak Krzyża Świętego. Prosimy.
Moi drodzy, za chwilę podjedzie cudowny obraz Pana Jezusa Miłosiernego, a z nim podjadą relikwie świętej siostry Faustyny i błogosławionego Jana Pawła II. Ale Jan Paweł II pozostanie z nami już na zawsze. Na ołtarzu mam relikwiarz z relikwiami błogosławionego Jana Pawła II, a w niedługim czasie świętego Jana Pawła. Odczytam po hiszpańsku tekst zaświadczający o prawdziwości relikwii. La Nunciatura Apostolica en Nicaragua certifica que esto restanza de tela pertenencia en la sotana del Beato Papa Juan Pablo II. Constituye una reliquia insigne del Beato Papa y puede gozar veneración de los fieles. Managua, 28 lipca 2011 roku. Podpisał Henryk Nowacki, arcobispo titular del Blera, nuncio apostolico en Nicaragua. Nuncjatura apostolska w Nikaragui zaświadcza o prawdziwości części sutanny błogosławionego Jana Pawła II i przekazuje jako znak tej relikwii błogosławionego Ojca Świętego do czci i szacunku wiernych. W Managui 20 lipca 2011 roku. Podnoszę relikwię dla parafii świętego Antoniego. Bardzo przy tej okazji chcę podziękować ofiarodawczyni, która sprawiła tak piękny relikwiarz. A chcę powiedzieć, że taki sam relikwiarz jest z relikwiami błogosławionego Jana Pawła II w katedrze wawelskiej w Krakowie. Dla niej też brawo. Tymi relikwiami na zakończenie mszy świętej Otrzymali już błogosławieństwo i one już z nami zostają na zawsze. Błogosławiony Janie Pawle, zostań z nami, to już prawda, zostajesz.
Za chwilę nastąpi uroczysty akt zawierzenia całego świata, naszej parafii, każdego z nas miłosierdziu Bożemu. W tym szczególnym czasie, który przeżywaliśmy, powtarzaliśmy wielokrotnie akt naszego zawierzenia. Jako dzieci, jako ludzie młodzi, chorzy. Każdy z nas zawierzał miłosierdziu Bożemu swoje sprawy. Każdy z tych aktów był piękny, bo podkreślał indywiduum każdego człowieka. Ale teraz z tych wielu aktów chcemy uczynić jeden. Podobnie jak z wielu ziaren powstaje jeden chleb. Ten wspólny akt zawierzenia jest dla nas ważny również dlatego, że po raz pierwszy wypowiedział go błogosławiony Jan Paweł II. Łączmy się zatem z nim i z wszystkimi, którzy w różnych częściach świata powtarzają te piękne słowa. Uklęknijmy.
Boże, Ojcze miłosierny, który objawiłeś swoją miłość w Twoim Synu Jezusie Chrystusie i wylałeś ją na nas w Duchu Świętym Pocieszycielu. Tobie zawierzamy dziś losy świata i każdego człowieka. Pochyl się nad nami grzesznymi, ulecz naszą słabość, przezwycięż wszelkie zło. Pozwól wszystkim mieszkańcom ziemi doświadczyć Twojego miłosierdzia, aby w Tobie, Trójjedyny Boże, zawsze odnajdywali źródło nadziei. Ojcze Przedwieczny, dla bolesnej męki i zmartwychwstania Twego Syna miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Amen. Jezu, zawierzamy Ci swoje życie. Zawierzamy Ci życie każdego.
Z naszych bliskich. Zawierzamy Ci życie i losy każdego z członków parafii świętego Antoniego i wszystkich tych, którzy do tego kościoła przybywają. Tych, którzy są blisko Ciebie. Utwierdź w wierze, by do końca na zawsze pozostali Ci wierni, by nigdy Ciebie nie zdradzili, Jezu miłosierny. A tych, którzy są od Ciebie daleko, a są naszymi braćmi, sprowadź w swoim miłosierdziu do siebie i daj im łaskę nawrócenia. Jezu, ufam Tobie.
Spośród owoców tego nawiedzenia na pewno zrodziła się łaska naszego pełniejszego przynależenia do wspólnoty Kościoła, a konkretnie do tej wspólnoty parafialnej. Najpiękniejszymi owocami będą owoce naszego świadectwa życia Ewangelią i naszego zaangażowania w wszelkie grupy, które stanowią o naszej parafii. Żywego Różańca, grupy charytatywne, grupy posługujące w ewangelizacji. Są również osoby, które pragną bardziej poświęcić swe życie modlitwie i bardziej przeżywać swoją niedzielną Eucharystię. Każdy niech podejmie dobre postanowienie, dzięki któremu łaska nawiedzenia będzie mogła się jeszcze dalej rozwijać. Wszyscy więc teraz na zakończenie tego nawiedzenia chcemy przyjąć specjalne Które niech umacnia nas w decyzjach i niech pomoże nam wytrwać przy Chrystusie, choćby nie wiem co.
Pan z wami. Pochylcie głowy na błogosławieństwo. Bóg, który objawił swoje miłosierdzie, wyzwalając nas z grzechu i obdarzając udziałem w swoim życiu, niech strzeże naszych serc, aby zawsze były wolne od zła i pełne miłości. Chrystus, który nas posłał do świata, abyśmy byli Jego świadkami, niech nas umacnia w wiernym wypełnianiu woli Ojca. Duch Święty, który obdarzył nas licznymi talentami, niech nas prowadzi, abyśmy z radością pełnili dobre dzieła, do których zostaliśmy powołani. Was wszystkich niech błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa. Moi drodzy, zanim jeszcze za chwilę wyśpiewamy to radosne, pełne uwielbienia Te Deum, to moim obowiązkiem jest podziękować księdzu Janowi za ten czas jego posługi słowa w mocy Ducha Świętego, za przygotowanie nas, byśmy jak najgłębiej przyjęli Jezusa i Jego tajemnicę, spotkanie się z Nim na płaszczyźnie swojej wiary i uczynienie miłości sensem tej drogi, by zawsze być Mu wierny i kiedyś otrzymać nagrodę świętości nieba. Ojcze Janie, bardzo Ci dziękujemy. Proszę o oklaski. Pewnie Pewnie by oklaski brzmiały długo, ale ksiądz Jan powiedział mi później, że już na ziemi odebrał nagrodę i nie pozwoliłeś tej nagrody mi zachować na wieczność. Wobec tego zachowajmy go w naszej modlitwie, tym westchnieniu, żeby jak najdłużej w takiej wielkiej gorliwości, oddaniu posługiwał i jeszcze do świętego Antoniego kiedyś przyjechał. A teraz już trwajmy w tej pięknej zadumie naszego zawierzenia Jezusowi naszego życia i wyprawienia go do parafii Pasławina.
Rozpoczyna się bezpośrednie pożegnanie obrazu i świętych relikwii. Za chwilę w procesji udamy się do samochodu kaplicy, aby tam umieścić cudowny obraz, by mógł się udać w swojej pielgrzymce peregrynacyjnej do następnej parafii. Wdzięczni za hojne dary, które otrzymaliśmy, za to wszystko, co stało się w tym świętym czasie nawiedzenia. Chciejmy teraz dziękować Bogu i wielbić Go starochrześcijańskim hymnem Te Deum Laudamus. Ciebie, Boga, wysławiamy.
Ciebie, Boga, wysławiamy, Tobie, Panu, wieczna chwała. Ciebie, Ojca niebios, Ciebie wielbi ziemia cała. Tobie wszyscy aniołowie, Tobie moce i niebiosy, cherubim, serafimowie, światy wszystkie pieśni głosy. Święty, święty nad świętymi, Bóg zastępów Król łaskawy, pełne niebo i ziemi, majestatu Twojej sławy. Apostołów Tobie rzesza, chór proroków pełen chwały. Tobie Ciebie z głębi serca i wesoła, głosem złoconymi, wielbić papież Kościoła, niezmierzonej Ojca chwały, Syna Słowo wiekuiste, z Duchem Trzeźwości cały, Królem chwały Tyś Ojca Syn Tyś świat zbawić swoim słowem, przywrócił się człowieka, nie straciłeś żadnych Tyś poruszył śmierci wroga, starej kości męki i rajskiego kraju żywota, otworzyłeś świętym sobie. Po prawicy siedzisz Boga, chwale Ojca Syn jedyny. Mędrcy zaczni droga sąda, przyjdziesz sądzić ludzkie czyny. Prosi cudzy łask niewoli, wspomóż grzech zabrani. Gdyś odkupił nas od zbrodni, chronisz swoimi sługami. Ze świętymi blaskach mocy, wiecznej chwały zmieniam stroje. Zbawił się nocy, błogosław dziedzictwo swoje. Szczęśliwe wszystkie lata, prowadź niebios słowie rany. My władco świata, imię Twoje
Jezu Chryste, miłosierny, rozpalałeś w naszych sercach ogień, który płonie w Tobie, który spalał świętych wszystkich czasów i pokoleń. Pragniemy, aby on nigdy w nas nie zagasł, lecz coraz bardziej nas przemieniał i uzdalniał do okazywania miłosiernej miłości braciom przez czyn, słowo i modlitwę. Wśród znaków nawiedzenia, które pragniemy zachować w naszej parafii, chcemy, by modlić się na godzinie miłosierdzia. Będziemy rozpalać to szczególne nabożeństwo ku czci Twego miłosierdzia. Bądź zawsze, Jezu, z nami. Bądź wtedy, gdy będzie nam trudno i wtedy, gdy jest nam dobrze. I napełniaj nas swoją miłością, która nie zna granic, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
W tej chwili nasze delegacje przejmą relikwie. Przygotujemy obraz, abyśmy go mogli w procesji wprowadzić do kaplicy samochodu. W tym czasie będziemy śpiewali pieśni.
Cóż ci Jezu damy za Ty własną ziemię? Serca ci składamy, korę dziękczynienia.